Dzień dobry, dzień dobry, Grzegorzu. Postanowiłam Ci również w formie wideo odpowiedzieć, żeby inni rodacy również mogli to usłyszeć, co mam Ci do powiedzenia. Serio tak uważasz, że podstawowy błąd to głosowanie na partię, tylko kandydat bezpartyjny, kandydaci bezpartyjni ma, mają szansę zmienić ten kraj pogrążony w ruinę? Serio, kto ci taki głupot nagadał, powiedz? Zastanawiam się, kto ci takich kurwa głupot nagadał, takich banialuków kuźwa. Powtarzane przez lata te same teksty. Suchary, że tak powiem, na które ludzie wiecznie się dają łapać. Między innymi i ty. No, fajna socjotechnika. Zajebista. Zapraszam cię na mój profil. Jeżeli chcesz powziąć wiedzę, tam jest wszystko widoczne, kuźwa, jak na patelni. Moje zdanie na temat, kuźwa, tego tworu trzecia R P, kto zasady wprowadzał, a byli ci, wspomnę, że to byli ci sami, co brali udział w obradach magdalenkowych. Kamuflaż niesamowity, bo Żydokomuna dalej istnieje. Nałożyli nakładkę zwaną trzecia R P. Nie było remamentu państwa polskiego, czyli nie było rozliczenia P R L. Przesz-, przeszli od razu do etapu tworzenia tak zwanej administracji podszywającej się pod polską administrację państwową. Dwa. Ukryty został dokument kopenhaski przed narodem, który również sygnatariusze polscy podpisali w Kopenhadze. Dokument ten mówił o zasadach wolnych wyborów w Polsce, jakie miały się odbywać. Niestety nie zostało to wprowadzone, natomiast wprowa-, utworzono ordynację tak zwaną wyborczą, żeby utrwalać obcą administrację, żeby mogli się łatwo podszywać pod urzędników państwowych.
A nie mają legitymacji urzędnika państwowego. I ty uważasz, skoro lobby amerykańsko-żydowskie ma parasol yy, i pilnuje tego wszystkiego w Sejmie zwanym już Knesejmem, z uwagi na to, że tam jest palona Hanuka i tak dalej, że jakiś chłopek, mężczyzna, powiedzmy lepiej, żeby kogoś tam nie urazić, z Pcimia Dolnego pójdzie tam, wy będziecie iksować na takiego, nie, no i niech tam się dostanie i co? Rozwali koryto zarządzane przez tych, o których wspomniałam wcześniej? Pozwolą mu na to? Już byli tacy, którzy się fajnie wykreowali na Bolków. Kukizy, ruchy narodowe zwane Konfederacją. Ruchy narodowe, pytanie tak a propos czyjego narodu. Hmm. Ciekawe, ciekawe, prawda? Więc proszę cię, zastanów się, co piszesz, komu pozwoliłeś na taki muł, że ktoś ci nalał takiego mułu do twojej głowy. Przykro mi bardzo to stwierdzić, ale takie mam zdanie, bo powtarzasz głupoty, bzdury i nie wiem, czy to wynika z twojej po prostu nieświadomości, ignorancji, niebrania wiedzy, powzięcia wiedzy na temat faktycznego stanu naszego kraju, czy po prostu szukasz sobie kolejnego bolka, żyjąc w iluzji, myślisz, że jak podpiszesz listę uczestnictwa i skreślisz X-a, to oni wszystko będą liczyć, notować i masz dowód na to, że ty tam byłeś i tam na tego i tamtego kuźwa X-a złożyłeś. Ach, ręce opadają. Naprawdę ręce opadają. Na tą ignorancję mo- takich rodaków jak ty. Moich rodaków, którzy przerzucają całą odpowiedzialność, zamiast wziąć samemu sprawy w swoje ręce, samemu stanowić, samemu myśleć, łączyć kropki, widzieć, że nie mówią o okupacji, widzieć, że rejestrują się w instytucjach okupanta te swoje komitety wyborcze i tak dalej, to już powinna być od razu zapalona czerwona lampka. W ten sposób eliminuje się zadaniowców. I zaczynasz wtedy myśleć sam. Jak masz ochotę powziąć wiedzę, poszerzyć swoją wiedzę, nie wiem, jaką wiedzę tam masz, bo w zasadzie to nie mogę stwierdzić po jednym takim kuźwa wpisie, że, że faktycznie jesteś bardzo nieświadomy i tak dalej. Znaczy w połowie jesteś, więc zapraszam Cię na swój profil. Posłuchaj sobie kilku fajnych rzeczy, jeżeli masz ochotę, a jeśli nie, to rób jak uważasz. Ja nie będę tracić czasu na takie rzeczy, żeby pisać, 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 bo ja nie mam na to czasu. Też pracuję, też muszę zarobić na chleb, nikt za to mi nie płaci, a jeszcze mało tego, dzielę się z ludźmi tym, co wiem.